Mhm. Bierzesz co tam?
Kabum. O.
Michał.
Teraz już możemy rozmawiać, jak jedziemy.
No właśnie, no. Dobra, słuchaj, Stachu, to co, wyrypujemy im się tu i kopał w jaja? Temu suspektowi?
No pewnie, że tak. Dobra, teraz tak profesjonal, uwaga, spokojnie.
Nie mam pierwszy, czy ty idziesz pierwszy?
Obojętnie.
Może ty idź, bo ja mam tu sniper light.
Żule light. Tylko ciekawe, czy oni nas słyszą, jak to będziemy mówić.
No. Nie mam pojęcia. Ktoś tam jest.
O!
Trzeba uważać tu na górę bardzo, nie?
Coś chyba po prawo jest.
Bo wiesz, jak ktoś patrzy górę.
Odwróć się.
This is procedure. Cuffed and ready.
Uwaga!
Oj, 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 oj!
Za filarem jest, za filarem jest.
Civilian good to go.
Filarem.
Reporting. Great work, entry team.
Dobra.
Powoli go.
Ja prawo.
Cywil.
Tam jest.
Drzwi tam są otwarte, uwaga.
To nie ten żul z nich wybiegł.
Pewnie tak. Czekaj, zerknę przez nie, na dalszą odległość.
O kurde, żul góry. Suspect.
Krwawie.
To nie krwaw. Dobra, wejdę na pięterko i go po prostu zabiję. Dobra, uśpiłem ja go.
Przyjąłem. Ja tutaj czekam.
Dobra, wracam do ciebie. To co, skuwasz to, cywila?
Patrzę tego tutaj, wejście. Dobra, weź tam pilnuj to, a ja go skuję.
To ja bucika, ty w najda rzucasz.
I znowu ma ten M dziewięćset. Co?
Ja bucika, ty najda rzucasz. Gotowy?
To jest. No.
Dobra.
Leci. Dawaj.
Piwo, piwo, piwo! A, krwawy. Krwawie. Z shotguna chyba miał.
Leży. Leży na glebie.
Zgłosiłem ten, zgłosiłem koparki. Dobra. Dobra, skułem go.
Sprawdzam łazienkę.
Co to było? A to ty próbujesz otworzyć.
Łazienkę sprawdzam. In...
O, tutaj jest jeszcze to wyjście.
Mhm, tego zakułeś?
No, zakułem, tylko nie mogłem jego broń znaleźć.
Dobra. Zobaczę, może ja będę miał gdzieś na wierzchu.
A otwieramy.
<laughs> Otwarte. O i teraz uwaga, tu żul może być od razu.
Jak jest, jesteś mocno ranny?
No, ja mam nogi całe czerwone.
Ja mam rękę i nogę. To mniej więcej tak samo.
Dobra. Tam nic nie ma?
Czysto. Do góry patrzę.
A idę zaczyna na dół.
Tam jest wyjście na dół, nie?
Dobra.
Ale to drzwi widzisz?
Widzę, widzę. Tu na lewo trzeba zacząć. Dobra.
Patrzę tam balkon, tam mogę tam najda wrzucić, bo tam zawsze było. O, uwaga!
O, o, o! Strzały ze środka!
Do ściany. Cofam, cofnijmy się na schody. Mogę najda tam wrzucić. Tylko ja idę teraz tu. Nie wiem, się zmieńmy się stronę. Wleciał.
Hands up! Above your hands Put your hands up now! Get on the ground now! Hands on your head!
Jest za drzwiami tu. Dostał rękę.
No.
Police, get your hands up!
Podał się, patrzę ten drugi pokoik.
Jeden tutaj się podał.
Police! Hands in the air!
Oj, strzały!
Mhm. Tutaj mam jednego.
Dobra, to ja go spróbuję zakuć może. Dobra, zakuwaj, zakuwaj. Dobra.
On się wystraszył chyba, że go rozstrzelałem jego koleżkę.
Tu jeszcze jest jakaś babka. A to nie jest ta pani, co mamy ją szukać?
Suspect in custody, comply. Police, don't move!
A może ten żul przez tą kratkę nas już usłyszał?
Nie wiem, zobaczymy.
A ona, a ona, a ona wtedy broni nie miała?
Zaraz zwiat mu tam zrobię, patrz to.
<laughs> Nie mamy drona, żeby tam wpuścić? Jak myślisz, kabum? A, tu jeszcze jest ten żul, co go wtedy postrzeliłem.
No, no właśnie.
High ground to talk. Suspect is down. Cuffs are on.
Dobra, gotowy?
Mhm. Bierzesz co tam.
Kabum. Uwaga, kabum będzie.
Ja jeszcze mu tam najda wrzucę.
O!
Flashbang poleciał. Krwawie, krwawie, krwawie.
Ale ich trzymam na muszce. Dobra.
Tu i zawsze dużo było, nie?
O. Kibel jest.
Aż drzwi wywaliło z zawiasu. Ja pierdzielę.
A nawet tutaj drzwi wywaliło w kiblu, widzisz? <laughs> O! A, to.
No niestety. Jego wybór.
Przeładowuję. Dobra.
Flashbanga mogę rzucić tu na prawo.
No to rzuć. Dobra, zakuwam Zakładnik.
Suspect ready for wagon. Entry team to TOC. Contact is down.
Masz tam kogoś?
Jestem tu w kuchni, ale uwaga.
Dobra.
Nie widzę mich tego, naszego Michaela.
Mhm. Pewnie jest w tym, wiesz, w pokoju obok.
Suspect isn't going anywhere.
Mam tu cywila, aresztuję.
No to zabezpieczam bronię tych tutaj żulów.
Sprawdzę ten pokój.
Dobra, idę też, równo z tobą. O, no to został ostatni. O! Shotgun! Kto to strzelił?
Zdjęty.
Czy to nasz kolega? Jest ogłuszony.
Lead to TOC.
Tak to koleżko.
Suspect down and need of P E M S.
Dziwię się, tyle dostał kulek. No ale cóż no.
Może go się nie da zabić, wiesz? Co tu się dzieje? Co to ma być za nagrywanie?
Element to TOC. Good to go.
Zreportować?
Co to za ży... Idź mi z tym gównem.
Dobra.
No.
Niby wszystko to już zrobione. Ale jeszcze jedna sprawa.
<laughs>
No, teraz możemy jechać.
Odkurzaczek. A na pewno jeszcze poczekaj, bo jeszcze nie wiem, czy wszystkie bronie są na pewno zraportowane.
Dobra, no to przejdźmy się.
Bo tutaj jeszcze tego żula, tutaj tylko dwie znalazłem, a ten chłop jeszcze wyciągnął jedną, nie wiem, czy kojarzysz.
No, no, ja sobie wezmę do domu, jak znajdę kiedyś tam.
Za darmo. Wszystkie tak cele zrobione. No to co? Y.
No. Ja się jeszcze, bo mi się trochę heada zasadził i się schrzaniło.
<laughs> No soft object, widzisz? Coś nie jest nie tak, tu jeszcze coś powinno być.